W najdalszych zakątkach Bytopii, krainy podwójnego wymiaru, żyje majestatyczny smok adamantytowy, jeden z jej pradawnych strażników. Ten wyjątkowy przedstawiciel drakonii wyróżnia się nie tylko swoją potęgą, ale także szlachetnym charakterem. Mimo że należy do najpotężniejszych istot znanych w wieloświecie, cechuje go pokojowe usposobienie. Do walki staje jedynie w ostateczności, gdy zostanie do tego zmuszony przez agresora lub gdy zachodzi potrzeba obrony powierzonej mu krainy. Anatomia smoka adamantytowego jest fascynująca. Jego masywny, koncentryczny tułów emanuje siłą, będąc jednocześnie niezwykle zwarty i umięśniony. To, co najbardziej przykuwa uwagę w jego budowie, to nieproporcjonalnie wielkie szpony, potężny ogon oraz imponujących rozmiarów skrzydła, które zdecydowanie wykraczają poza typowe smocze proporcje. Ta unikalna budowa ciała nie tylko nadaje mu charakterystyczny wygląd, ale także zapewnia przewagę w powietrznych manewrach i walce, gdyby takowa okazała się nieunikniona. Największy znany smok przekroczył dziewięćdziesiąt metrów długości. Adamantytowy smok, zmuszony do konfrontacji, staje się przeciwnikiem budzącym prawdziwe przerażenie. Jego wyjątkowość przejawia się w posiadaniu dwóch różnych rodzajów broni oddechowej, z których każda jest śmiertelnie niebezpieczna. Pierwsza z nich to dewastujący strumień białych płomieni, których temperatura i ciśnienie przekraczają wszelkie znane standardy. Ten piekielny ogień jest w stanie topić nawet najtwardsze materiały, a fala uderzeniowa towarzysząca zionięciu może zmieść przeciwnika z powierzchni ziemi. Jednak to druga broń oddechowa czyni z niego prawdziwie przerażającego przeciwnika. Smok potrafi wydzielać tajemniczy gaz o właściwościach zakrzywiających strukturę czasoprzestrzeni. Każda istota, która znajdzie się w zasięgu tej mgły, doświadcza całkowitego zatrzymania czasu. Ofiary zostają uwięzione w osobliwym stanie zawieszenia, stając się bezbronnymi wobec kolejnych ataków adamantytowego smoka. Ta unikalna zdolność manipulowania czasem czyni go jednym z najbardziej niebezpiecznych przedstawicieli swojego gatunku. Połączenie tych dwóch potężnych broni sprawia, że konfrontacja z adamantytowym smokiem jest ostatnią rzeczą, jakiej życzyłby sobie nawet najbardziej doświadczony wojownik. Te potężne zdolności bojowe służą jednak szlachetnemu celowi. Jako samozwańczy strażnik Bytopii, smok adamantytowy niestrudzenie patroluje wymiary tej krainy, chroniąc ją przed demonami, szpiegującymi Rilmani i innymi.